Hejka widzowie, dzisiaj wam pokażę, jak przejść Doors Hardcore Mode. Mam na myśli, jak przejść 50. pokój Bibliotekę Figury, bo to jest bardzo ciężkie. Jeśli ktoś nie wie, co to jest Doors Hardcore, to jest fanmade na Robloxie, w którym to jest hotel, ale o wiele cięższy. Są nowe potwory i inne rzeczy nowe. To jest znacznie cięższa wersja. 10 razy cięższa. Dobra, czekam, aż on się pojawi. Mam na myśli potwora Multimonster, który się pojawia w bibliotece figury po około minucie i działa jak ambush. Zaraz powinien... O, no właśnie, teraz się pojawił. Aby go przejść, musicie właśnie znaleźć tutaj szafę w tym miejscu. Musi to być te miejsce określone tam po prawej stronie od wejścia od biblioteki. Wejść po prostu do niej wtedy, kiedy już usłyszycie dźwięk rozwalania. No i poczekać, aż Hyde was zacznie atakować. A gdy Hyde zacznie atakować, no to gdy wtedy właśnie przed wami on teraz przeleci, no to wtedy wychodzicie szybko i wchodzicie do szafy. Musicie mieć dobrego skilla, aby to zrobić. Już takie łatwe to nie jest. Ale da się. Dobra, akurat go tym razem przetrwałem. Jeśli poradnik wam się spodobał, no to zostawcie łapkę w górę i życzę wam miłego dnia.